Czołem kanonierzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o meczu z West Hamem w Pucharze Ligi i tytuł nieprzypadkowy Kukuryku i po krzyku, no bo tak prześmiewczo nazywam ten puchar, Kukuryku, nie ma on jakiegoś większego znaczenia, dużo drużyn właśnie traktuje go jako taki mecz rezerw, coś w tym stylu, to też było widać po składzie, jaki Arsenal wystawił na to spotkanie. Ale z drugiej strony nie można przejść obojętnie przed takim stylem, w jakim tutaj odpadamy. Dlatego, że można śmiało powiedzieć, że ten mecz był najgorszym meczem Arsenalu w tym sezonie. Zagraliśmy naprawdę żenujące spotkanie, popełnialiśmy mnóstwo błędów. Błędy popełniał bramkarz, błędy popełniała obrona. W ofensywie także żeśmy nie istnieli, a West Ham zagrał naprawdę dobry futbol, wykorzystywał nasze błędy i to tak na dobrą sprawę przełożyło się na ich zwycięstwo. Myślę, że gdybyśmy oczywiście tutaj wystawili pełny, mocny skład, mielibyśmy inne mentalne nastawienie, że to jest liga, punkty, wydaje się, że raczej West Hamowi byłoby ciężej. Tak też wynikało z przebiegu tego meczu, bo to nie było tak, że jakimś wielkim szturmem West Ham atakował, dominował w tym meczu. Nie, raczej to było po prostu wykorzystywanie naszych błędów i dobra po prostu gra. Dobra gra, spokojna, taka, że nie narzucali tempa, sami się nie męczyli, ale jednocześnie grali skuteczny futbol. I to się mogło rzeczywiście podobać, no ale nie nam. Nam się to nie mogło w żaden sposób podobać. Nie wiem, dlaczego tak na dobrą sprawę Arsenal zagrał tak żenujące spotkanie, bo ktoś może powiedzieć, no właśnie, stary, mówiłeś teraz na początku przy wejściu, że to jest mecz rezerw, tak? Arsenal wystawił rezerwy i tak na dobrą sprawę no nie ma się czym przejmować. No ale słuchajcie, to mówimy o nie takich głębokich rezerwach, jakieś no-name'y, tylko mówimy o zawodnikach, którzy mają być naturalnymi zmiennikami tych z pierwszego składu. Havertza już pomijam, ale no generalnie też człowiek, który kosztował dużo, tam powinien wieść jakiś prym. Był mimo wszystko Nelson, który regularnie gdzieś tam jest tym zmiennikiem. Był Zinchenko, który w zeszłym sezonie po prostu miał rozkwit w Arsenalu, grał fantastycznie, był takim mentalnym też przywódcą. Można było być z niego dumnym w tym meczu, po prostu popełniał błędy przy drugiej bramce, w ogóle nie dojechał, nie wiedział, co się dzieje. Także no, słuchajcie, tutaj może zapalać nam się jakaś pewna lampka. Co się dzieje i dlaczego tak się stało? Wrócę też do tego, że zagrał Nketiah. Wydawało się, że właśnie z takimi drużynami jak West Ham to Nketiah będzie brylował, to znaczy będzie można skrzydłami gdzieś tam dośrodkowywać, będzie można jakimiś zawodnikami dogrywać piłkę do środka, właśnie te kluczowe podania, Nketiah będzie tam się czuł. Była taka jedna akcja, niestety uderzył za wysoko Nketiah, ale zabrakło tego. Zabrakło tego i widać było, że Arsenal tam w tym się po raz kolejny męczył. Nie miał pomysłu, jak po prostu zagrać to kluczowe podanie, żeby obsłużyć tego Nketiaha, żeby on mógł te bramki strzelać. Oczywiście nie chcę go rozgrzeszać, nie chcę mówić, że Nketiah zagrał fantastyczne spotkanie, tylko inni nie dojechali. Nie. On też mimo wszystko, no chociażby tym strzałem pokazał, że kilku elementów zabrakło, jakiejś koncentracji. Nie wiem, gdzie tutaj szukać, że tak powiem, przyczyny, bo nie chciałbym zwalać tego ani na to, że to jest właśnie taki puchar o nic, że to Arteta wystawił rezerwowy skład. No nie, wydaje się, że tutaj gdzieś mentalność nie dojechała, bo to było widać, że gdzieś nie byli poukładani, że gdzieś nie było tej psychy, przepraszam, że nie było takiego mentalu zwycięzcy, tylko tak wyszli na to boisko i tak tu się coś udało, tu się nie udało, tu się cofniemy i tu popełniliśmy błąd, to tak w sumie nie wiem, rzucimy się, ale dalej nie mamy pomysłu na grę, gdzieś w środku się zamotamy, oddamy piłkę. Tak to mniej więcej wyglądało, trochę dzieci we mgle. Naprawdę to smuci, bo nie do tego Arsenal nas przyzwyczaił. To takie obrazki oglądaliśmy kilka sezonów wstecz, nie wiem, chociażby w roku pandemicznym, czy w sezonie pandemicznym, czy jeszcze w poprzednich latach, gdzie takie mecze nam się zdarzały i można było powiedzieć, no to jest trochę na porządku dziennym, no Arsenal nie zagrał, znaczy zagrał fatalnie, no ale wcześniej też nas nie zachwycał, więc nie mamy się czym przejmować. Trzeba po prostu chyba zakończyć ten sezon i mieć nadzieję, że w przyszłym będzie lepiej, a tu mamy coś takiego w środku sezonu. Mam nadzieję, że to jest tylko wypadek przy pracy, że to nie będzie tak, że gdzieś to się na nas rzuci. Mogą powracać pewne, przepraszam tak za takie straszenie, było niedawno Halloween, takie demony poprzedniego sezonu właśnie w meczu z West Hamem, bo po meczu z Liverpoolem, który zremisowaliśmy, jeszcze byliśmy trochę spokojni, stwierdziliśmy, ok, to jest Anfield, to jest Liverpool, wygrywaliśmy, daliśmy sobie strzelić dwie bramki, ale to jest jednak Liverpool, idziemy na West Ham, tam wrócimy na dobre tory. No i wydawało się też, że wróciliśmy na dobre tory, a potem West Ham te nasze błędy wykorzystał i od tego jakaś, powiedzmy, zniżkowa forma się zaczęła, co się przełożyło tak na dobrą sprawę na to, że nie zdobyliśmy Mistrzostwa Anglii. I oby ten demon tutaj nie wrócił. Znowu, to jest tam Carabao Cup, nie ma większego przełożenia na to, co się może dziać później, ale jednak ta lampka się zapala. Co trzeba byłoby poprawić? Wydaje mi się, że na pewno chyba przedyskutowanie tego meczu, zobaczenia tych swoich błędów, przeanalizowanie ich dokładnie, niech Arteta im to po prostu pokaże, ale właśnie w taki sposób, żeby to wybrzmiało do nauki, nie do walenia po głowie, tylko do nauki. Zobaczcie, tu było źle, tu było źle, tu nie dojechało, tu powinieneś ty być szybciej, ty tam wolniej i tak dalej, i tak dalej. No zobaczymy. Na pewno tutaj trzeba będzie ten mecz przeprocesować, trzeba będzie ten mecz przepracować, trzeba będzie też o tym meczu zapomnieć i szykować się na Newcastle, czyli kolejny z tych cięższych spotkań, nie tych takich szlagierowych, nie tych takich, bym powiedział, z drugim dnem, ale na pewno ciężki. W zeszłym sezonie tam pojechaliśmy troszeczkę z takim samym obciążeniem, udało nam się tam wygrać po bardzo solidnym i fajnym meczu. I cóż, no oby z tym Newcastle teraz też się udało, żebyśmy o tym West Hamie zapomnieli i wrócili na dobre tory. I tego życzę naszym kanonierom, tego życzę nam. Dzisiaj troszeczkę krócej, nie będę się na ten temat rozwodził, bo nie ma co. Na pewno zapala nam się lampka, na pewno nie dojechaliśmy na ten mecz. Po raz kolejny pokazujemy, że jak popełniamy błędy, dajemy je wykorzystywać rywalowi i to martwi, bo pomimo wszystko, okej, może zdarzyć się jeden błąd, ale nie powinno być czegoś takiego, że cały czas te błędy są wykorzystywane, tylko po prostu trzeba w trakcie meczu też się z nich podnosić. I może jeszcze na końcu takie słowa o Ramsdale'u, bo naprawdę znowu mamy taki miszmasz z tymi bramkarzami. Raya popełnia błędy, już jest zwalniany, już jest sadzony na ławkę. Ramsdale wraca, wszyscy w euforii, popełniał błędy, bo trzeba przyznać, puszczał babole w tym meczu. I też wszyscy, no jasne, on dalej powinien siedzieć na ławce, Raya cudowny i tak dalej. Słuchajcie, to też nie o to chodzi. Właśnie tego się najbardziej obawiałem w tej całej sytuacji, kiedy Raya wjechał na numer jeden, tak na dobrą sprawę, i Arteta go obdarzył takim zaufaniem, że będzie po jednej i po drugiej stronie po prostu wytykanie najmniejszych błędów i zwalanie winy na tego bramkarza, który akurat w tym meczu gra. No też tak nie może być. Słuchajcie, musimy też opanować pewne nerwy. Ja też powtarzam, babole, straszny mecz Ramsdale'a, ale nie można go w ten sposób teraz traktować. On się musi też z tego otrząsnąć. Raya się też otrząsnął ze swoich błędów. Miejmy nadzieję, że Ramsdale też, że będzie dostawał kolejne szanse, bo powiedzmy te mecze w Carabao Cup gdzieś już mu przepadły, nie będziemy w tym pucharze grać, przed nami Puchar Anglii, jeszcze cały czas jest Liga Mistrzów, jeszcze są ligowe mecze. Miejmy nadzieję, że ta rotacja będzie, że Ramsdale wróci i że nie będziemy musieli słuchać kolejnych plotek transferowych na jego temat, bo chyba nikt z nas nie chce, żeby ten bramkarz odchodził. Słuchajcie, tyle krótko dzisiaj. Trzymajcie się, trzymamy kciuki za Newcastle. Widzimy się w sobotę, może z podsumowaniem w niedzielę.
Tyle. Jeszcze raz, wszystkiego dobrego, zapomnijmy o tym i skupmy się teraz na Newcastle.